A może by tak pójść jutro popływać? Dzień doberek, dzień doberek. Tak ostatni tego typu film nagrywałem w Chorwacji, to teraz czas na jakieś ładniejsze widoki, czyli Gdynia. Tutaj mamy piękną gdyńską marinę, a tutaj plażę Śródmieście. Co mam dzisiaj do pokazania? Do pokazania mam bojkę i jest to nowy produkt z tego roku, czyli 2022. Coś takiego właśnie testowałem właściwie 2 lata temu. Taki sam produkt, ale jednak inny. No i teraz na co to komu? Taki plecak jest fajną opcją, żeby wsiąść na rower, spakować wszystko, co mamy potrzebne do pływania, pojechać rowerem na pływanie, wrócić z tego pływania, pływać bezpiecznie i no i co? I właśnie, żeby nie musieć wozić niczego innego. Dla kogo ten produkt nie jest? Jeśli zawsze jeździsz na open water samochodem i rower jest ci zbędny do transportu, to bez sensu, żeby kupować taki plecak, bo wtedy lepiej spakować się w torbę. Natomiast jeśli właśnie wjeżdża ten rower, to super opcja, bo masz jedną rzecz, którą wygodnie spakować, ale wieje, mam nadzieję, że słychać, i można wszystko sobie elegancko ogarnąć jedną torbą. No ale właśnie, taka bojka już była. A teraz zrobiono nową wersję i jakie są różnice? Pierwsza, najważniejsza różnica to materiały użyte. Tak producent mówi, że użyto rzeczy ogólnie. Najlepiej, jeśli chodzi o budowę, to najlepiej po prostu odpalić sobie stronę producenta i tam sobie wszystko zobaczyć. Bardziej trwałe paski, bardziej trwały oczywiście materiał główny, ten pomarańczowy i to, co jest, tak mi się wydaje z mojej perspektywy najważniejsze, to bardziej trwałe czy mocniejsze mocowania pasków do bojki, no bo w bojce wszak przewozimy jakiś ciężar, mniejszy lub większy i warto by było, żeby to się nie urwało. Ciekawą opcją, <laughs> ciekawa rzecz się w ogóle wydarzyła, jak sobie pływałem nią pierwszy raz, to koleżanka przyniosła na pływanie bojkę, która ma, nie wiem, 5 lat, może 6 i trochę wyblakła też z safe4sport i trochę wyblakła, ale cóż, no cały czas działa, więc jeśli to ma być jeszcze bardziej wytrzymałe, to nie wiem, jeśli planujemy dekadę w open water czy dekadę w triathlonie, to jest jedna bojka, którą sobie kupimy i nam będzie cały czas ona wytrzymywać, cały czas ją będziemy mogli używać. Kolejną rzeczą, jaką różni się ten materiał, oprócz grubości i przez to pewnie też wagi, no ale <laughs> umówmy się, bojka i tak nie jest ciężka, to cena jego produkcji, więc stąd pewnie ta bojka nie jest najtańsza, no ale cóż, jedno idzie za drugim. A, no i rzecz, na której mi najbardziej zależało, czyli tę trwałość mocowań, to już sobie sprawdziłem w domu, więc idźmy na chwilę do mojego domu. No dobra, czy zatem jak wrzucimy tutaj jakiś ciężar, to to wytrzyma? Sprawdźmy.
Jakieś ciężarki, 3 kilo, kolejne 3 kilo. Ło, no na pewno mój szpej, sprzęt do pływania więcej nie ważył, więc spokojnie z 6 kilogramami pianek pływackich można jechać na rowerze. Druga zmiana, jeśli chodzi o tę bojkę, to domocowanie takiego uchwytu. Kiedyś już w Master Swimmerze w takiej bojce też ten uchwyt był. Nie, wydawało mi się naturalnym, jak teraz sobie z nią pływałem, to ten uchwyt był naturalną rzeczą, jaka powinna się pojawić w czymś takim. Po prostu na dzień dobry za niego chwyciłem, najwygodniej się ją wtedy nosiło. Trzecia kwestia to druga komora. Też Master Swimmer miał taką drugą komorę, chyba jako jedyny. Fajna opcja, jeśli nawet, nie wiem, byśmy przydzwonili z tą bojką na rowerze, gdzieś jakiegoś szlifa zaliczyli, czy byśmy rozwalili jakąś jedną komorę, wciąż mamy drugą, możemy pływać. Oczywiście no, to wszystko jest kwestia bezpieczeństwa, więc myślę, że fajny dodatek. Dobra, na koniec kilka słów ode mnie. Ten materiał jest sponsorowany, natomiast jeśli chodzi o moją opinię, a nie przedstawianie tylko faktów na temat budowy tej bojki, to moja opinia jest mojsza, najmojsza i nikt nie ma wpływu na jej treść. W bojkę zmieściłem wszystko, co potrzebowałem na pływanie, plus bym zmieścił jeszcze jakieś jedzenie i tak dalej. Samo pływanie, no bojka jak bojka, no jest po prostu bezpiecznie, natomiast wszystkie elementy, jak podwójna komora na przykład, zwiększają to bezpieczeństwo. Tak samo jeśli chodzi o aspekt po pływaniu, no wiadomo, wtedy piankę mamy mokrą, więc ładujemy ją w ręcznik. No ale fakt, po pływaniu raczej bym uważał na jakąś elektronikę, którą wrzucamy na dno bojki. Małe rzeczy spadną na dno bojki w trakcie transportu, więc to gdzieś tam z pianki nam może woda polecieć. No ale cóż, fizyka itp. Tego nie zmienimy, natomiast tak użytkowo zwróciłbym na to uwagę. A poza tym no super produkt, tak naprawdę no tylko raz z nią pływałem. Jeśli chodzi o wytrzymałość produktów, to raczej bym spojrzał na tą kilkuletnią bojkę, że ona cały czas działa, a tutaj powinno być tylko lepiej. Poleciłbym ten produkt, ale mówię tylko w przypadku, jeśli jeździmy sobie na bajku na przykład, do czego ogromnie zachęcam, hejtujmy samochody, żartuję. Natomiast jeśli jeździmy na tym bajku, czy jakąś komunikacją miejską na open water, no to mega fajna sprawa. Ostatnia jeszcze kwestia odnośnie budowy, to wprowadzono na szelkach elementy odblaskowe, spoko. No ogólnie cały koncept, który gdzieś tam stawia bezpieczeństwo jako ważny aspekt jednak zarówno pływania, jak i dotarcia na rowerze do miejsca pływania, tutaj wzięty został pod uwagę. No i cóż, powoli żegnamy się z Gdynią. Lecimy do domu.